Jutro występuje Doda 20-lecie. Czy proponowała tobie, żebyś również wystąpiła z nią?
Tak, dostałam taką propozycję i bardzo żałuję, że nie mogę jutro być. Jestem z nią całym sercem jutro, natomiast pomieszały się nam daty i wyszło jakieś nieporozumienie, a ja po prostu jutro mam dwa koncerty już od dawna umówione, których po prostu nie mogłam odwołać. Natomiast trzymamy za siebie kciuki, ja również kibicuję, może się jeszcze kiedyś spotkamy, na pewno się spotkamy na jakiejś scenie.
Czy próbowała cię jakoś namówić?
To znaczy, wytłumaczyłyśmy sobie oczywiście całą sytuację, też wytłumaczyłam, że to jakby poza moją siłą sprawczą, nie mogłam tego odwołać. Natomiast nie, no bo jakby Doda jest wyrozumiała, więc spoko. Jakby trzymamy nadal za siebie kciuki, wszystko jest okej. I życzę jej, żeby jutro świetnie się bawiła na swoim 20-leciu.
Cześć, tu Michał Szczygieł. Zapraszam Was do obserwowania kanału Przeambitni, komentowania. Do zobaczenia.